Witam serdecznie. Nazywam się Robert Oliszewski. Chciałem powiedzieć o swoim życiu. Jestem osobą niepełnosprawną w lekkim stopniu. Jestem kawalerem, nie mam dziewczyny. Po prostu jak byłem mały, to po prostu wypadłem z wózka. Że moi rodzice po prostu zapomnieli wziąć szelki, ale trudno się mówi, nic się nie stało, zdarza się. No i ja jestem ogólnie nieśmiały. Krępuję się dużo osób, na przykład jak widzę ładne dziewczyny czy coś, to się przeważnie wstydzę. Lubię ładne kobiety. No i nie ukończyłem do końca szkoły, bo mi dokuczali w szkole, chodziłem do szkoły od pierwszej do czwartej klasy podstawówki chodziłem u siebie w miejscowości, później w Polanicy Zdroju, czwartej do trzeciej gimnazjum i skończyłem tylko gimnazjum, bo później sobie rady nie dawałem, bo mi dokuczali. Moim marzeniem jest zrobić karierę na YouTubie. Nie wiem, czy mi się to uda, ale fajnie by było. Marzy mi się. No i dużo osób się ze mnie naśmiewa. Często się z tego powodu załamuję. Z biednej rodziny pochodzę i chciałbym zrobić karierę na YouTubie, zarabiać pieniążki na tym.